Geeki, były cięcia w budżecie, to wyjebałem sobie dziury w czapce nożyczkami, co? Dzisiaj jest taka sprawa. Wpadły święta, przyszedł Mikołaj i zostawił mi takie gówno, jakieś OCZ Agility. Powiedział, ej stary, nie będziesz się męczył na laptopie, musi być coś porządnego. Zobaczymy, co to za gówno kupił. O, mamy tu jakiś karton zapakowany przez jakiegoś Henka 3 minuty przed zamknięciem sklepu. I normalnie namalował tu jakieś kutasy. Dobra, otwieramy to gówno. Yeah. Otwieramy. Piękny karton. W środku jakieś gówno. Wciągamy to gówno. A tu następne gówno. Co to za gówno? Idziemy dalej. Co to za naklejka? Co to ma być? Moje SSD jest szybsze niż twoje. Mój kutas jest większy niż twój. Jakaś gwarancja, instrukcje. Co to ma być? Gówno. Teraz przejdźmy do gwoździa programu. Wbijamy gwóźdź do trumny tego programu. Naklejki są. Proszę bardzo, OCZ. Otwieramy to gówno. O, tak to wygląda. Taki mamy tu dysk, jakieś tutaj wtyczki, kable, gniazda, zielona naklejeczka. Zaraz zobaczymy, czy to będzie chodzić. Tutaj jeszcze jakieś tutaj gówna do wyjebania. No. I to wszystko, co z tego bym wam powiedział. Generalnie nie kupujcie tego. Nara.